Cześć, siemka, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj już sobie skorzystamy z tripodziku. Witajcie też w mojej piwnicy. I dzisiejszym How to Make będzie jak zrobić bardzo super mocną świecę dymną B&T. Sam dużo nad tym składem pracowałem, jednak ten skład podawany na internecie okazał się nie do końca zbyt wiarygodny, no i okazało się, że wcale nie jest taki dobry, jakby się mogło wydawać. Co będziemy potrzebować do wykonania takowej świecy dymnej B&T? Pierwszą rzeczą jest oczywiście nasz korpus, w którym będziemy sobie upychali naszą mieszankę. To akurat jest korpus, po prostu rureczka po folii aluminiowej i taki kartonowy korpusik nam spokojnie wystarczy na całą świecę dymną B&T. Czekajcie, może ja sobie wezmę, zrobię to bardziej tak i zrobię sobie bardziej tak. O, i będzie jeszcze lepiej. O, jak? O, prawie telefon mi spadł z stojaczkiem, ale na szczęście zdążyłem go złapać. Przepraszam Was za takie turbulencje. Myślałem, że wszystko będzie ok. Ustawię to tak może jakoś bardziej stabilnie. Ok, powinno być teraz już ok. No i mamy tutaj nasz korpus. Dalej będziemy potrzebować, tutaj jest resztka mojej saletry potasowej. Położymy sobie z boku. Dalej będziemy potrzebować sody oczyszczonej lub proszek do pieczenia, ale to nie jest konieczne. To po prostu jest taki dodatek, który polepsza jakość naszej świecy. Coś, z czym sobie po prostu bijemy mieszankę. Cukier puder. Tutaj mam woreczek ładnie przygotowany. No po prostu jakąś parafinę, świeczkę. Tutaj widzicie kawałek po prostu łamanej zwykłej takiej świeczki, jak na przykład są w stojaczkach. No i dalej będziemy potrzebować łyżeczki. To nie będę pokazywał tych mniejszych rzeczy, takich mniej potrzebnych. Tutaj mamy jakiś garnuszek, w którym będziemy mogli sobie roztopić nasz wosk. No i oczywiście będziemy potrzebowali jakiegoś mocnego źródła ciepła. W moim wypadku będzie to kuchenka gazowa, którą możecie tutaj sobie zobaczyć. No i teraz będziemy przechodzili już do samego robienia. Oczywiście są nam tam potrzebne jeszcze jakieś takie rzeczy typu nożyczki i tak dalej, nożyk może, rękawice, ale to są takie rzeczy, które raczej każdy w domu ma i nie muszę ich wymieniać. No to już widzimy się za chwilę, gdy będziemy robić następny punkt naszej świecy dymnej B&T.
Dobra, dalej mamy po prostu sobie odmierzyć takie mniej więcej takie proporcje, jak ja teraz pokażę na filmiku, ale to wszystko będzie w przyspieszonym tempie, bo myślę, że nie ma potrzeby, żeby to wy wszystko oglądaliście. Tutaj już mam wagę włączoną, tutaj sobie daję moją podstawkę. No i ona waży, widzicie, 10,8 grama, ja sobie to wytaruję. No i dalej po prostu będzie już wszystko w przyspieszeniu i będą podpisy, co po kolei mierzę. Ok, dobra, tutaj widzicie, już mamy wszystkie nasze składniki oprócz wosku w moździerzyku. No i ogólnie proporcje wynoszą niecałe 25% wosku, ponad 25%, no tak, myślę, że z 30% cukru pudru, 20% wosku i około 60-55% saletry potasowej. I wtedy efekt nasz jest najlepszy, najbardziej intensywny dym, naprawdę gęsty. No i tutaj mamy nasze wszystkie składniki, a około 5, od 4 do 6% sody oczyszczonej lub ewentualnie proszku do pieczenia do całości. No i tutaj wszystko zostanie teraz dobrze rozdrobnione. Poczekajcie sekundkę. Całość możemy oczywiście jeszcze w młynku elektrycznym sobie przemielić. Tutaj jak tutaj macie na przykład taki zwykły młynek elektryczny do kawy. Można to też utrzeć zwykłym normalnie w moździerzu, ale jeśli chcemy wziąć to wszystko, zmielić w młynku elektrycznym do kawy, to składniki muszą być po prostu rozdrabniane przez maszynkę do mielenia kawy osobno, ponieważ jeśli wsypiemy wszystko naraz do środka, może wytworzyć się jakaś iskierka między ostrzami i dojdzie do wybuchu lub tam samozapłonu, co jest bardzo niebezpieczne. To widzimy się już w następnej części filmiku po rozdrobnieniu naszej mieszanki, jaką tu widzicie. To widzimy się za jakieś 2-3 minutki, a dla Was to będzie ułamek sekundy.
Dobra, tu mam nasze wszystkie składniki już bardzo dobrze, porządnie utarte w moździerzyku. Jak widzicie, jest to wszystko bardzo, bardzo sypkie. Jak widzicie, tu takie grudki, to po prostu już gotowa mieszanka jest taka. Mogą się wytwarzać, robić w niej grudki, ale tym się nie trzeba przejmować. I po prostu już przechodzimy do następnej części naszego How to Make, do której będą potrzebne takie rękawice, żeby się nie poparzyć. No to widzimy się już za minutkę podczas następnej części How to Make. Jak widzicie, tutaj nam kuchenka gazowa już się nam jeden palnik pali. I to, co będziemy teraz robić, to po prostu wrzucamy sobie do naszego naczynia. W tym moim wypadku jest taki garnuszek stalowy za 4 zł z marketu. Wrzucamy nasz kawałek wosku. O. No i w tym momencie go topimy. Jest to w 100% bezpieczne, nie musicie przejmować, że coś wybuchnie. Tylko dbajmy o czystość naszego garnuszka, żeby nie zostały tam jakieś syfki po poprzednich robieniach świec dymnych lub karmelków, ponieważ one się mogą nam zapalić, gdy ponownie je podgrzejemy. Teraz będzie przyspieszenie, jak ja to po prostu roztapiam i widzimy się za chwilę po roztopieniu już naszej mieszanki. Dobra, tutaj mamy już nasz roztopiony wosk i teraz po prostu nasze rzeczy wsypujemy wszystkie do środka, co będzie teraz pokazane w przyspieszeniu. No to ja już się biorę do roboty. Będzie to średnio wygodne, ale może damy radę. Tutaj mam już naszą mieszankę bardzo dobrze wymieszaną, jak widzicie w środku. Można już, łyżeczka nam nie będzie raczej potrzebna. No i teraz co robimy? Będzie potrzebny nasz korpus. Ja tu wam nawet pokażę, że jak to wygląda, jaka ma być konsystencja, że o, widzicie, możemy sobie tam na przykład co chcemy z tego ulepić, możemy to sobie rozerwać i tak dalej, i tak dalej. A ja teraz biorę swój kartonowy korpus, który gdzieś mi się zapodział i nie wiem gdzie jest, o jest. Mamy tutaj i po prostu naszą mieszankę mocno upnę w środku, co też będzie wszystko pokazane w przyspieszeniu i pokażę, co trzeba robić dalej. No to przyspieszenie start.
Dobra, nasza rureczka kartonowa już jest pełna, tak, no znaczy nie jest pełna, gdzieś dotąd jest zapełniona. Można sobie teraz ten nadbytek uciąć, ale ja tego nie będę robił, ponieważ nie potrzebuję tego robić, bo i tak takich rureczek mam dużo. Tutaj jeszcze mocniej, zanim zaczniemy robić dalsze czynności, jeszcze mocniej się ubija na wszelki wypadek. No i teraz co robimy dalej? Rzecz bardzo ważna. Bierzemy jakiś ołóweczek, może też być takie wiertło od wiertarki, ale ja ołóweczek będzie idealnie w sam raz na taką wielkość tej świecy i idealnie w środeczek, widzicie, przykładamy sobie i po prostu wbijamy, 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 kręcimy, kręcimy i ma aż na sam drugi koniec wyjść, widzicie, o tu już powoli wychodzi. Może mi się uda tak bezinwazyjnie to zrobić. Oj, troszkę nie wyszło tak jak chciałem, bo już mieszanka zdążyła mocno zastygnąć. No ale wiecie, o co chodzi. No i mamy taką ładną dziureczkę przez całą długość. Ja tutaj sobie jeszcze to wezmę, dolepię naszymi tymi kawałkami masy dymnej, żeby się nie zmarnowały. I tak będzie to wszystko to. Ok. Dobra. No i przebijamy jeszcze raz, żeby wszystko nam ładnie się nam zrobiła taka przez całą długość, naszej masy. To jest bardzo ważne. Nie wiem, tak mi jakoś zawsze mi to ładniej wychodziło. Akurat na filmiku P chciał, że masa już była za mocno nieco stygnięta i ciężko się mi teraz wszystko robi, dlatego te moje pojękiwania słyszycie pewnie, jak stękam, gdy z całej siły to palcami próbuję ubijać, uciskać. Okej, dobra, myślę, że tyle już nam wystarczy w zupełności, żeby to było tylko stabilne. Tak, żeby się nam tutaj już nic nie sypało. No i po prostu widzimy się już za minutkę w dalszej części, co robimy sobie z tak przygotowaną rurką.
Dalej bierzemy sobie kawałek takiej na przykład taśmy, może być to taśma malarska, ja jej akurat takiej używam, bo jest najwygodniejsza, mocno się wszystkiego trzyma, dlatego ja jej używam. Może to być taka sama zwykła brązowa taśma pakowna lub zwykła przeźroczysta. O Jezus, to nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby ta taśma była, bo jednak pełni dosyć ważną funkcję w naszej świecy dymnej. Ja sobie tak ciach. Mamy taki dosyć długi kawałeczek i robimy tak, ucinamy sobie tutaj, widzicie, może widzicie, o, i ostrość niech się złapie, jest ostrość, jest. Tutaj bierzemy sobie, ucinamy kawałeczek naszej taśmy i od spodu, żeby tak jak jest ta dziurka, żeby nam ładnie ją zakryła. Ok, mamy to. I ładnie wszystko sobie zaklejamy tak, żeby się nam trzymało. Jeszcze weźmiemy jedną taką cienką warstwę, żeby nam na pewno nie spadło. Czekajcie, bo mi się tutaj pogięła taśma. Bo gdyby nie ta taśma malarska, to by się nam przez tą dziurkę pewne rzeczy wysypywały. No i teraz już pokazuję wam, objaśniam, co trzeba robić dalej. Bierzemy około tam gdzieś tyle naszej saletry potasowej. No wezmę może z 2 razy tyle na wszelki wypadek. I gdzieś taką samą ilość mniej więcej cukru pudru, tylko że ja to na jednej łyżeczce wszystko biorę. No i mamy już tutaj wsypane, no i sobie ucieramy taką mieszankę. Ja to wszystko na oko robię. Dużo razy już to robiłem. A wy lepiej sobie odmierzcie wagowo 60% saletry potasowej i 60% saletry potasowej i około 40% cukru pudru. Mieszanka wtedy jest najlepsza. Naszą gotową świecę dymną. Jestem teraz u siebie w pokoju, wyszedłem z piwnicy. No i teraz ostatnią... Oj, wyszło mi, że bateria mi się zaraz rozładuje. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, jest dodanie lądu do naszej świecy dymnej. A żeby to zrobić, robimy sobie w tej taśmie na górze malutką dziurkę i wtykamy sobie nasz ląd do środka. Jak najdalej, ok. Zapłon będzie na pewno długi, duży kawałek lądu. I teraz nie zostało nam nic innego jak poczekać około godziny, dwóch. No i nasza świeca dymna jest gotowa, więc widzimy się już podczas jej efektu. Dobra, tu mam naszą taktyczną bombę dymną. Odpalam ją praktycznie pół godziny po zrobieniu, niecałe nawet. Nawet nie jest do końca zimna. Chciałem właśnie też zobaczyć efekt, czy tak zadziała. No bo już się ściemnia, już powoli ciemno się robi na polu, deszcz w ogóle pada. No i chciałem to jeszcze dla was dzisiaj nagrać. Taka bomba nadaje się też raczej na asg i tym podobne rozgrywki. Odpalamy, nie ma na co czekać. Oby się udała. No, ale patrzcie na ten dym. Wszystko jest tak zadymione, że masakra. Popracuję nad mieszanką jeszcze, żeby dawała więcej gęstszego dymu. No ale to jest kwestia do opracowania, bo efekt i tak jest przesuperowski. Normalnie wszystko jest tak zadymione, że fenomenalnie wyszła. Dobra, tu mamy naszą drugą świecę dymną B&T do przetestowania. Przepraszam was za dźwięk piły, znaczy wykaszarki, ale tam sąsiad dalej kawałek kosi trawy, mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać. Tu jest zaledwie 8 gramów masy dymnej B&T. To jest ociupka, czasami w nieco większych petardach, niestety nielegalnych w Polsce, nawet masa samego prochu wynosi więcej. Pamiętajcie, to jest zaledwie 8 gramów, nawet do połowy nie jest to zapełnione i zobaczcie, jaki będzie efekt, jak ta mieszanka jest wydajna. No. Tak, taka plamka wypada nam tylko została w miejscu jej palenia. Cześć, trzymajcie się już do kolejnych filmików. Elo!
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.